Wiosna już z pewnością zagości w naszym mieście, zwłaszcza że o godzinie 10 rozpoczęła swoje panowanie od Jawora.
W tym roku wiosna rozpoczyna się w Jaworze. Właśnie dlatego tu przyszłam.
Powitanie tej radosnej pory roku rozpoczęła Zumba, która porwała najmłodszych do wspólnego świętowania pierwszego dnia wiosny.
Jak co roku Jaworski Ośrodek Kultury przygotował fantastyczny, bardzo kolorowy konkurs Wiosna w kapeluszu. No i tutaj dzieciaki z jaworskich przedszkoli jak zwykle nie zawiedli, przyszli w niezwykle barwnych, kolorowych kapeluszach. Na nich czekała powitanie wiosny, czyli wiosna na rynku z pięknymi wróżkami, z pszczółką Mają, z misiem oraz ze smokiem Jokusiem. Także dzieciaki miały naprawdę przednią zabawę, tańcząc zumbę, paradując wokół rynku w tych swoich przepięknych kapeluszach. Oczywiście na koniec piękne prezenty dla wszystkich, ponieważ w tym konkursie zawsze każde przedszkole, każda drużyna jest zwycięzcą.
Jesteśmy przekonani, że wiosna już na pewno zagościła w naszym mieście. Wspaniałe kapelusze dzieci jeszcze bardziej rozświetliły nasz rynek, dużo słońca i wszystkim Państwu życzymy.
Bardzo lubię wiosnę.
Oczywiście, że będzie słonecznie.